Boga.
Ale zawsze pan wierzył?
Nie, nie wierzyłem. Ja też nie, nie wiedziałem, że istnieje. Nie wiedziałem, że istnieje Chrystus, żywy Bóg.
A jak panu pomógł?
Jak pomógł? Od kiedy zrozumiałem, że źle robiłem w życiu, krzywdziłem też.
A co pan robił?
Też, bo handlowałem y, samochody, miałem komis samochodowy, meble, pieniądze, import, eksport, jeździłem ze szwagrem, pieniędzy było tyle.
A co?
Było tak dużo, że, że na co było mnie stać, to ja kupowałem. Bo chciałem pokazać, że ja ma, jestem wartościowy, tak? Że mam coś i, i ktoś będzie mnie szanował. To była taka sztuczna miłość, bo każdy przychodził do mnie, wspaniały jesteś, super, ekstra, y, y, takiego człowieka nigdy nie spotkaliśmy, ty jesteś idealny, super i tak dalej. Kiedy mi się podwinęła noga, każdy odszedł, każdy. Nikt, nawet rodzina. Ja próbowałem do rodziny mieć kontakt i, i relacje, ale każdy się odsunął. Gdyż
A jak pan trafił na Chrystusa?
ja prosiłem o poznanie. Ja prosiłem Chrystusa Boga, by mnie zaczął prowadzić w tej prawdzie, w tej miłości. Tak.
Jak zawołasz do Chrystusa, On cię usłyszy. Jak zawołasz z
Tak.
Szczerym sercem, ale cały
serca, że już...
Sercem.
świat jest przekłamany. Nie można nikomu ufać, żadnemu, żadnemu człowiekowi do końca. Ale, o,
Ale Bóg chyba chciałby, żebyśmy ufali sobie
Bo Bóg
ale nie sto procent, bo wszyscy są grzesznikami i najlepszy przyjaciel może zdradzić, jest tak?
nawzajem.
A zdrada boli, odrzucenie boli.
I kiedy ja uświadomiłem, że jednak tylko to było widoczne w tych pieniądzach i, i w tym, w tym dobrobycie, co było, co było, bo straciłem nawet też rodzinę, dom i ja później pragnąłem żyć w tej prawdzie, w tej sprawiedliwości, uczciwości, wierności. Ja o to prosiłem i otrzymałem, uzdrowił mnie, przyszedł. On do ciebie też przyjdzie, jak przyjdziesz do Niego otwartym sercem, kochana siostro.
A czemu uważacie, że akurat ta wiara jest?
Jest odwaga, że nie boisz się, prawdę
Bo jest jeden, jedyny, prawdziwy, żywy Bóg.
Ale jest ich mnóstwo.
mówisz. A to są religie, to nie są wiary, to są religia.
Jest wiele ludzi.
Bo wiara to jest, nie widać wiary. Wierzysz, że tu jesteś, ale gdzieś tam wierzysz w coś, że gdzie będziesz, nie? Idziesz tam i to się spełnia, rzeczywistość. A my wierzymy, że będą ludzie nieśmiertelni, doskonali, a systemy zakłamane pękną jak bańka mydlana, ludzie będą prosić o śmierć. Będą chcieli umrzeć, nie będą mogli. Takie czasy idą. Te wszystkie zakłamanie teraz pęknie, niebawem.
Tak. Pęknie. I zostaną szczerzy ludzie.
Iskra z Polski. I cały świat musi przyjąć normalną prawdę Chrystusową. On jest pasterzem jedynym. Zmartwychwstał, ma dwa tysiące, według kalendarza narodziny, dwa tysiące dwudziesty pierwszy i Chrystus y, też mi dał życie, ale lekarze powiedzieli, że umrę. Żona w Anglii, dwóch synów i doświadczył mnie, tak? Ale szatan, który właśnie w ludziach, przez ludzi, co mają władzę, on rządzi, zastrasza ludzi. Pieniądze, seks i władza. A my chcemy normalności, przyjaźni, miłości.
Tak.
Mamy szukać sprawiedliwości w tym świecie. Ale nie ma sprawiedliwości. Teraz to wszystko pęknie, te kłamstwo przestanie istnieć. Ludzie zobaczą, jak byli oszukani. A was też mają za ten. A to wy jesteście nie z tego świata, nie mogliście się odnaleźć.
Tak.
Tak.
Wy jesteście normalni, szczerzy, prawdziwi, naturalni.
Jest jeden. Tak, prawdziwi. Bo chcecie tego życia, tej, tej swobody, tak?
No.
Tej prawdy, tej łagodności, uczciwości, miłości. Bo widząc po tym wszystkim też nie e, otrzymaliście tą miłość od ojca, tak? Od mamy tutaj ziemskiego. Przekazywali to, co jest, tradycja, obrzędy. Tylko to było widoczne, takie, wiesz, powierzchowne, ale w środku zawsze pozostał ten głód, tak? Od którego chcecie się uwolnić. Jedynie Chrystus was uwolni. Żywy Bóg, prawdziwy.
Czytał pan Zaratustrę?
Słucham?
Czytał pan Zaratustrę? I czemu?
Nie, ja, ja, ja zbliżałem się do tego słowa właśnie. To was uratuje. Słowo Boże, które będzie prowadzić w tej prawdzie.
Oni wszyscy sprzedali Słowo Boże, wszystkie religie się sprzedały, a tam jest ten Bóg ukryty w Słowie żywym.
Tak.
I to Słowo żywe przeszywa jak miecz. Tylko ludzie szczerzy mogą to przyjąć, czystego serca. I czas się wypełnił, teraz jest pszenica a plewy oddzielone. Chrystus nasiał prawdy, ta prawda teraz wyjdzie, ta pszenica, ale kto nie, nie przyjmie tej prawdy,
Musi pani nagrywać to.
Podło...
Ale Bóg nie ma nic do ukrycia.
Ale ja nie chcę, żeby pani nagrywała nasze rozmowy.
Ale kochanie, nie.
Dobra, nie, nie obchodzi mnie to. Ja nie wyrażam takiej zgody, więc jeśli pani mnie szanuje i chce rozmawiać uczciwie, to poproszę o to, żeby pani wyłączyła.
Jak, ma, jak masz na imię? Ja mam na imię Zbyszek. Ty?
Mogę